Siemano, witajcie w nowym odcinku ze Sowietów z Workers Resources Soviet Republic. No i tak, z tego co pamiętam, ostatnio zrobiliśmy rewolucję pojazdową, czyli nowe autobusy. Także wreszcie jakoś będą jeździli jak ludzie. No i przyjrzyjmy się, jak tu się w ogóle coś pozmieniało, bo widzę, że na pewno uruchomiliśmy drugą też kopalnię. Mamy też niestety zimę. I opowiem wam, fajne pomysły żeście napisali, naprawdę mi się podoba. Tu widzę, że to paliwo cały czas trzeba trochę hamować, ale też na spokojnie damy radę. A, tutaj też mamy kopalnię jeszcze, którą byśmy mogli uruchomić spokojnie z Przemyśla. No i już wam opowiadam. Jeszcze przy okazji chciałem zachęcić też nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu wspieracie kanał oraz jesteście na bieżąco z odcinkami. Zachęcam też widzów do zostawienia lajka oraz komentarza, najlepiej powyżej 7 słów, bo wtedy algorytm YouTube'a nie traktuje tego jako spamu. No i co? I przyszedł taki pomysł, aby na przykład Kraków był miastem naukowym. Powiem wam, że bardzo dobry pomysł, to moim zdaniem byśmy mogli uhonorować jakoś Kraków też w ten sposób. Fajnie. Co prawda to więzienie tu nie pasuje, ale też jest w Krakowie na pewno więzienie. I tak, mamy jeszcze tu Opole i mamy jeszcze Zgorzelec, tutaj w sensie Bogatynię. Tak w sumie już pokazałem wszystkie miasta, które mamy. No i oczywiście powstaną. No i dobra, co my dzisiaj będziemy właśnie? Chciałem sprawdzić technologię, ponieważ bardzo mi zależy, abyśmy wreszcie mieli te rurociągi. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jak będziemy mieli te rurociągi, to później będziemy potrzebowali, o kurde, 1400 punktów i 2800, żeby wreszcie mieć te rurociągi, żebyśmy mogli wreszcie to sprzedawać. Tu spoko, powiem wam, bo kurde, mamy aż za dużo tego. Także super. Tu żeście mi napisali, z tego co widziałem, abym tutaj trochę to poszerzył i bym wtedy mógł magazyn wstawić. No zaraz sprawdzimy. Tylko się zastanawiam, ludziska, czy... Kurde, no nie za bardzo. Mimo wszystko. No bo to jakbym połączył z tym, no to tak niezbyt by mi się tu udało. Aż tak to nie jest raczej rozciągliwe.
No ciekawy to byłby pomysł, ale tu w ogóle mamy też taki magazyn darmowy. Tylko to z niczym, kurde, no powiem wam, że z tymi tutaj z cegielnią jest trochę lipa. No nic, nic, powiem wam najwyżej, jak będziemy mieli więcej kasy, bo teraz tego nie chcę robić, to po prostu skasujemy te cegielnie i tu zrobimy tak, jak być powinno, może nawet 3 wstawimy. I wtedy zrobimy jeden duży magazyn i nawet 4, no zobaczymy. Żeby to jakoś się zwróciło w miarę szybko. Tak, to można by było, myślę, że spokojnie powprowadzać wtedy. Byśmy tutaj zrobili wtedy połączenie. A, to dwie nawet są, no to ludziska, by nie było żadnych problemów. Aby właśnie jedno tu zrobić, a drugie tu. Ludzi byśmy mogli spokojnie dostarczać. Okej, no i co, leci to? Spoko, no kasa się robi. W ubiegłym miesiącu 86 tysięcy zysku, także naprawdę ładnie. No wydatki były duże, ale zobaczcie, zarobiliśmy naprawdę ładnie. Ze wszystkich, no już widać, że ładnie. Podoba mi się. Oczywiście najwięcej węgla, ale zaczęło tutaj paliwo i masa bitumiczna powolutku coraz więcej. No dobrze, dobrze. Czekamy na razie tutaj, tak, te rurociągi się zrobią. Tutaj co mamy? Dobra, możemy standaryzację alkoholu zrobić, nie ma problemu. Co my tutaj jeszcze mamy? W Opolu pamiętam, że było. Co tutaj jest? Mała ciepłownia, Politechnika. No właśnie, produkcja stali. Dobrze, też tutaj trochę ludzi mieszka. Tu żeśmy jeden blok wstawili. No ale nie widzę, żeby tu było za dużo ludzi, także na spokojnie. No kurczę, powiem wam, że chyba zajmę się kopalnią tutaj w tym Przemyślu. Tutaj oczywiście muszę paliwo znowu. Tutaj, dobra. Dobre, też tutaj pisaliście pomysły, aby właśnie więcej tych ciężarówek do tego, ale ja ogólnie z czasem się pozbędziemy tych ciężarówek. Z tego powodu, że no 35 na godzinę, kurde, to jeździ. Ale i tak 36 na maksymalna, to bardziej... No to ci też tutaj ogarniają. Dobra, no my na razie tutaj nie ma z tym problemu. Ale dobre, dobre pomysły piszecie, naprawdę. Powiem wam, czym więcej takich pomysłów, tym lepiej to wszystko będzie wyglądało. No i się zastanawiam, bo tak, jakbyśmy mieli ten węgiel, byśmy mieli przetwórstwo z tym, I byśmy mogli na przykład do tej elektrowni dawać i do ciepłowni. Oraz tu byśmy mogli wozić. Co by było dobrym pomysłem. A resztę węgla, no właśnie, chciałem zobaczyć, czy jest może tutaj jeszcze żelazo. Ale żelaza nie ma niestety. No ale moglibyśmy na przykład, co, na cegły to dawać? Też by nie było to głupie. No bo cóż innego byśmy mogli z tego węgla robić? Cement jeszcze można by było. Też nie głupie. Patrzę, co tutaj by się dało. Asfalt też by można było. Cegielnia 8 maksymalnie i ta standardowa 51 ton. Nie mam niestety większych, ale to na spokojnie. Też pisaliście właśnie o zakładach odzieżowych. Fajne, no to jest, powiem wam, bardzo przydatne. Tylko no na razie musimy poczekać, bo będę chciał Wielką Polskę też ogarnąć. To wtedy się zrobi więcej tych farm. Turystyka też niech sobie poczeka. Co tu jeszcze byśmy mogli zrobić? No póki co to ten węgiel. Bo byśmy mogli tutaj <clears throat> na pewno wysyłać nawet i do Warszawy, bo no właśnie, to się nawet tutaj ciągnie. No byśmy zobaczyli, no. No bo w razie co można było tutaj też zrobić drogę i by jeździli. No nic, dobra. Ile mamy? 1000. No zarobki są spoko nawet. No się zastanawiam, ale chyba to zrobimy, bo za bardzo powiem wam, że <laughs> nie mamy co robić za bardzo. No tak, no bo ile schodzi trochę tych pieniążków na to, nie? No schodzi. Także zwróci nam się to mimo wszystko. Także tak, gdzie ten węgiel? I na pewno zrobimy sobie od razu mały magazyn. O kurde, tu ładnie tego jest. Nawet jest skład materiałów sypkich taki ogromny. O kurde, to nawet nie wiedziałem. Dobra, to ja proponuję tak, aby było po prostu bliżej. Zrobimy sobie jeden tutaj. Ok. No i zrobimy sobie od razu zakład przeróbki.
Też jak najbliżej, aby sobie był ten węgiel. Tylko jakby tutaj to zrobić, jakbyśmy chcieli jeszcze też wysyłać go. Okej. Nowy typ pojazdu, no spoko. Dobra. No i co, niech też to dokończą. Kurde, no trochę to kosztuje, ale mam nadzieję, że to nam się opłaci. No i dobrze było tutaj drogę zrobić. Drogę... No najlepiej to tak po prostu by się dało. Nawet w ten sposób. Okej. Tutaj dobrze by było, nawet zwykłe płyty betonowe utwardzoną taką byśmy zrobili. Po prostu tak w razie co. O, pięknie. No i tutaj tak samo. Okej. Bo tutaj nie potrzebujemy ludzi, ale będzie potrzebne zasilanie. I musimy sobie od razu poprowadzić. Zobaczmy, jakby tutaj to ładnie zrobić. Na razie coś może takiego. Okej. Dobra. Tu możemy też. Dobra. No i co? Coś takiego może tu. I co? Ta podstacja połączy, nie? To i to, dobrze. No to w sam raz. Nie ma problemu. Pyk, pyk, okej. No i mamy to. No i dobrze było zrobić też przystanek. Zróbmy normalny już, co mi tam. Jak tutaj tych ludzi... Jak to tu też potrzebujemy ludzi? Co oni? Jakby tu to zrobić, aby tu i tu przychodzili. Myślę, że może tu zrobimy. Może będzie akurat. Także na razie to tak, okej. Pyk. O kurde, nie do końca tak jest, jakbym chciał, ale okej. Dobra. Nie można no, co jest?
No come on, weźcie to wybudujcie, dobra. I sobie jeszcze tu zbudujemy. No i tutaj poprowadzimy. No i dobra. I stąd dotąd. No nie, no nie gadajcie, że nie możemy tutaj ludzi wysłać. No potrzebujemy. Chyba że tutaj to zrobimy sobie w ogóle. Ale szkoda by było, ale to wybudowałem. Teraz to się, kurde, zagalapowałem z tym. No i co? Teraz będziecie mogli? Bo ja chcę, żeby tu i tu łazili. Dobra, jest. Spoko. Ale zima, powiem wam, minus 18. Mam nadzieję, że takich mrozów w Polsce nie będzie. W prawdziwym życiu. Bo kurde, no za rachunki to ludzie się nie wypłacą. Będzie masakra wtedy. No i co? Co tu my potrzebujemy? Dlaczego nie mamy... Aha, bo się już skończyło z tych normalnej, że tak powiem. Okej, okej. No fajnie by było za granicę sprzedawać energię. Też by było za to hajsu. No i może tak zrobimy, stalowe liny. Dobra. No i co? Zagraniczne połączenie. To jest. Robić wszyscy ile wlezie. Mam nadzieję, że nam się to uda zrobić w miarę szybko. Tu na pewno też trochę odrzucimy od razu im tego. Na tutaj spoko, zaraz weźmiemy sobie jeden autobus z ISA. No i niech jeździ sobie stąd. Zabiera ludzi i tutaj wywozi. No i póki co będzie tyle. A chodzi mi tylko o to, żebyśmy mieli tego węgla taką ilość, abyśmy mogli na razie sobie wozić do tych... Oj, nie mogę się coś wysłowić, bo tu myślę człowiek tutaj o innych rzeczach od razu. O elektrowni i oczywiście o ciepłowni. Weźmiemy sobie pojemność właśnie, 7 ton, 65 na godzinę, super.
No dobre, dobre. Patrzę, czym to się różni. Nie no, te są lepsze. Ile weźmiemy sobie? 3, niech będą. Mógłbym zrobić centrum dystrybucji i się nie bawić. Myślę, że zaczniemy może od przyszłych odcinków, jak już zaczniemy z tym rurociągiem, to ja już tu się zacznę bawić już tak, jak być powinno. Dobra, pierwszy tu niech jedzie. Następny znowu stąd, bo tak to z tym zaznaczając trochę mi to wtedy zajmie. W ogóle jakie ładne te ciężarówki są, kurde, z taką przyczepką. Dobra, i od razu weźmiemy sobie tak, żeby był załadunek, tak. No i od razu niech tutaj wożą. Dobra, i niech jeżdżą. Kurde, co wy gadacie, że się znowu jakiś budynek pali? W Sanoku. Jadą, <laughs> zobaczcie, jadą, jadą. Co prawda 12 na godzinę, no ale chyba uda im się. O jasny gwint, niedobrze. No prędkość zawrotna 12 na godzinę. Kurde, niedobrze. Ej, no dojedźcie bez kitu. Co to się tu dzieje? W ogóle hit. Aż muszę fotę zrobić, bo powiem wam, że czegoś takiego nie widziałem jeszcze, tylko zaraz chciałem... O, ty, ale jaja. No i co, uda się? Uda się, nie? Ta. Kurde, ale wolno jeżdżą, trzeba będzie tutaj drogi im zrobić co najmniej utwardzone, bo później to się może zemścić. No i co? I przede wszystkim kupmy im troszkę węgla. Tutaj tak samo zakup tu. I tutaj też. Okej. Mam nadzieję, że ogarną. Robią. Dobra, pojechali już, także... No 38 ludzi, tutaj 15, to kurde, jest zarąbiście. Widzę, że tu robotników to jest ho, ho, ho. No i zaraz powinni, moim zdaniem, dać radę. Nie mają daleko.
O, można w ogóle zamknięte, jeśli powyżej... Kurde, ciekawe. Ale dobra, my tu nas stać na to wszystko, także ładnie. Także mam nadzieję, że nam to wyjdzie na dobre. I tu sobie w razie co po prostu zrobimy jeszcze skład i tyle. No widzicie, mają więcej nawet, więc spoko. Niech wysyłają. Już im paliwo tutaj zabieram. Jeżdżą. No pięknie, bardzo ładnie. Podoba mi się. Ogólnie co, ucieczek nie ma? O kurde, były ucieczki. No nic, ciężko mi jest powiedzieć z jakiego to powodu. Więzienie. Kurde, przestępczość też tutaj widzę, że jest trochę. No trzeba będzie się za to też zawziąć. O kurde, dlaczego tak jest? Co tu się wydarzyło? Takie przedawnienie. Kurde, no co jest? Choroba. No wiecie co? Dziwna sytuacja, naprawdę. Blok jest pełny, blok jest pełny. A widzę już, w czym jest problem. Trzeba na pewno więcej mądrych ludzi, bo widzę, że za mało mamy sędziów. Kurde, niedobrze. Dziwna sprawa, naprawdę. Śledztwa inne, no ale co to jest za mało tych? Kurde. No to zaraz sobie tu zrobimy większy komisariat, bo nie podoba mi się to. Gdzie my tutaj mamy? Ej, no poważnie, co jest? Że to się tak wszystko tutaj dziwne, mega. Widać, że w Katowicach rośnie przestępczość i to tak mocno. Zaraz tutaj damy radę, no spokojnie. Zrobimy nowe bloki. Na pewno tak, paliwo. Paliwo też będę chciał wszędzie, żeby dostarczali, także na spokojnie ludziska. Zrobi się. Chciałbym jeszcze... Kurde, dziwne te... Dobra, na razie niech jeżdżą tymi. Uuu. Jak to problem z ogrzewaniem? No kurde. Bez kitu. A prąd macie? Bo te też zapomniałem. O kurde. No to trudno, trzeba to jakoś poprowadzić.
Dobra. Nie tak prosto, widzę. Weźmiemy od razu sobie tu. Tu. Tutaj tak samo. No i co? Przez całe to muszę tu zrobić. Kurde. No nic. <laughs> Jakoś to muszą nasi przeboleć. Dobra. Niech będzie. Okej. Dobra, jest. No i co? I ogrzewanie kolejne. Dobra, no to zrobimy im małą ciepłownię. Niech sobie będzie ta ciepłownia tutaj. Ogarną. Bezproblemowo. I teraz, jak jest ta ciężarówka, co jeździ tu. No, dokładnie. Do małej elektrowni, ok, tu jeżdżą i tu. No to jeszcze raz pojedziecie sobie tu. Węgiel. No i tutaj. Aż wyładuję. No dokładnie. Dobra. Zapisz. Tak jest. Możemy od razu zrobić zakup manualny, żeby coś tam mieli. No i powinno działać. Na spokojnie. Powiem tak. O kurde. Trzeba będzie na pewno nowe bloki pobudować. Od razu się biorę za to. Te 390. O kurde, ładnie, ładnie. Nie spodziewałem się, że tak szybko tylu ludzi będziemy mieli. Dobrze. Tutaj bym ci gdzieś jeszcze tu zrobił. Tylko żeby mieli blisko w miarę do sklepu, bo tu widzę, że jest wszystko w porządeczku. Dobra, na razie niech będzie tak. Jeszcze możemy im co najwyżej zrobić w tą stronę tu, okej. A, sorry, to nie wy, tu. <laughs> I dadzą radę. No i co? Myślę, że... O kurde. Tu coś trochę korki się porobiły jakieś. Tu tylu ich biorą? Szok. Dobra, już się... W porządeczku już jest.
Dobra, weźmy więcej tego. Powinni ogarnąć na spokojnie. W razie co kupimy jeszcze jedną ciężarówkę, żeby jeździli i tak dalej. No i co? I będziemy się pewnie w te logistyczne centra bawili. Tutaj jak tam? Ile wam to idzie? 50%. No to może w przyszłym odcinku zobaczymy. No może będzie ten OPEC, liczę na to. Kwestia jak się do tego przyłożą. I jakoś tam to będzie. Nie chcę na razie jeszcze więcej tutaj rozwijać pewnych miejscowości. Niech sobie tu sami poogarniają. No dobrze, no zawsze coś tam wiecie, coś tam żeśmy dobudowali. Kasa nam zacznie rosnąć, jak zaczniemy sprzedawać tą ropę. Oraz może jakoś te cegielnie tutaj troszkę tu pozmieniamy to może. Wtedy może kupimy jeszcze jeden na przykład statek, ten Kites. No i zobaczymy. Także co, jeśli się podobało, możecie stawić lajka, śmiało komentujcie, jeśli macie też jakieś podpowiedzi albo ciekawostki z gierką, to też śmiało piszcie. No i co, niech Polska się rozwija na spokojnie. Damy jakoś radę, będzie wiosna, także będzie lepiej i co, życzę miłego dnia, trzymajcie się, hejka.